No cześć!
No cześć, sprzątam.
Co ty tam robisz?
Czekaj chwilę, czekaj.
Ja zmywarkę sobie nastawię, bo wiesz, nie będę tak gadać, a tak to sobie zrobię, nie?
No i jak? Jak tam? Poczekaj chwilę.
Czekaj chwilę. Gdzie jest moja... No?
Jesteś?
A ty obiad zrobiłaś?
No i jak?
Czekaj, coś mi nie gra, czekaj.
A obiad będę gotować, no.
No?
A czekaj, se wezmę tylko pranie z pralki.
Co tam u ciebie?
Przerzucę te pranie tylko.
Ja sobie, o wiesz, od razu ziemniaczki obiorę.
Poczekaj. No.
No. Czekaj, czekaj. Poczekaj.
A.
Dobra, jestem, jestem.
Czekaj.
No i?
No i co słychać? O!
Czekaj, czekaj, bo mi pralka skończyła prać.
Jaką ty masz fryzurę? A, wiesz, tu suszarkę se, no.
Jednak nie. Jednak nie.
No.
No i jak tam?
Suszarkę mam w końcu, no.
Boże, mówię ci, mam tyle prasowania.
Nie będą się ludzie ze mnie śmiali, że, że ten, wieszam na drzwiach.
Dobra, widzę cię, kochana.
Czekaj. Okej, w końcu się wyrobiłam.
A ty odprasowana?
Jak to? Okej, poszło. Poszło, no.
No.
Czekaj, wracam do Ło!
Czekaj.
Czekaj.
Poczekaj, czekaj, bo te ziemniaki nie skończyłam.
No i jak?
Czekaj.
Gutek, przerywa, nie słyszę cię. Gutek, halo.
Wiesz co? Jednak muszę kończyć. Zgadamy się potem.
Jesteś?